Witajcie, z tej strony Thawir, to kolejny odcinek serii Minecraft na modach. Dzisiaj lecimy do, czy do, po Minotaura i dzisiaj chciałbym was prosić, żeby taki sprawdzić, ile osób mnie ogląda i tak dalej, żeby zostawiać łapki pod filmem. Tak więc zaczynamy i lecimy. Mam tutaj taką mapę, przy której będziemy patrzeć, gdzie jest Minotaur, bo kolejnym bossem jest Minotaur i potem będzie bodajże Hydra. Także tak to wygląda. I musimy się udać na bagna, znaleźć Minotaura. Także dzisiaj lecimy po Minotaura. Mam nadzieję, że go zabijemy. Jest to boss, mini boss, zobaczymy. No i niedaleko nas są bagna, także też się pokazuje taka głowa, żeby Minotaura zobaczymy. Ma być w jakichś podziemiach, także mniej więcej coś tutaj mamy. Jedzenie też jest, także pochodnie są, także lecimy. Pochodnie. Tam w ostatnim komentarzu pod yy, ostatnim odcinkiem pod Minecraft na modach był yy, taki komentarz, żeby sobie pochodniami mm, ścieżkę pokazywać, żeby potem wrócić, bo może się tam zgubić, bo to jest niby jakiś labirynt czy coś. Dobra, także lecimy do naszego labiryntu. Szkoda, że nie ma nic do budowania się, ale plecaczki mam ze sobą, także jak nam braknie miejsca, to będziemy mogli sobie tu gdzieś przechować. Dobra, lecimy tędy. Ile tu węgla w ogóle? Okej, lecimy, lecimy. Okej. Okay. Znalazłem taki biom właśnie śnieżny i tutaj może mogą być te właśnie te giganty. Czy coś to może uda się może kiedyś znaleźć. Ale to jeszcze zobaczymy. Kierujmy się w tamtą stronę. Mam nadzieję, że to jest tutaj gdzieś. Także szukamy. Ale tu ciemno w ogóle. Coś tu jest. Zobaczymy. Weźmy sobie pochodnie. Czekajcie, czy tu da się wejść? Jest jakieś wejście już na samym starcie. Ale chyba to gdzie nas prowadzi? Donikąd. Okej, szukajmy dalej. Wziąłem sobie też tarczę, kurczę, bo później to była. O, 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 chyba mamy wejście.
Także lecimy. Aha, to tyle? Tu jeszcze coś jest. Chyba tutaj to będzie. Albo i nie, Wojta. Nie, to jest jakieś wyjście. Hmm. No, trochę kurczę ciemno tu i ciężko to znaleźć. Dziwna akcja. Nie wiem, czy to tak ciemno przez to, że wpadłem tu gdzieś. Czy to moja wina, że tak ciemno, czy tak ma być? Nie wiem. Pierwszy raz jestem, gdy walczę z Minotaurem. Także kurczę no. No tu byliśmy, a tu jak rozkopiemy? To nic nie ma. Okej, dobra, nieważne. Poszperałem trochę przy właśnie tych właśnie Twilight Forest i udało mi się znaleźć, że to nie jednak Minotaura trzeba zabić, tylko Fantoma, żeby się dostać. Zdobyłem, udało mi się znaleźć fortyfikację, której ma być niby Phantom. Szukałem to strasznie długo, wyłączyłem shadery, bo inaczej tego znaleźć nie mogłem. Zobaczymy. Także lecimy. Od razu sobie świecimy pochodniami, żeby kurczę nie stracić. I też trzeba mieć tutaj właśnie w tej fortyfikacji yy, głowę zabitego jakiegoś bossa, żeby otworzyły się nam drzwi. Podobno jakieś takie mają być. Także lecimy w tą stronę, bo tu coś jest. Świetlimy sobie drogę. O! Dobra, mamy. Tu mamy sobie postawić. Ja zanim poszedłem szukać tego, przyniosę sobie głowy licha. Także cyk. Otworzyło się nam. Ciekawe, czy na nas coś tam czyha już. Yy... Też czytałem te książki co do tego. I też mi trochę pomogło, ale zobaczymy. O, już coś nas kurde atakuje, idzie atakować. Creeperów nie lubimy. Której tych krabów. Ciekać. Cik. A kysz. Dobra. Tu już jakieś kurcze, nie powiem co są jakieś. Tu sobie ustawimy, że to jest coś, tutaj jest wyjście. Żeby kurczę tego nie zgubić i teraz będziemy szukać fantoma. Ale to jest strasznie duże. Kurde, tych mobów tu, oła.
Auć. Dobra, gin, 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 gin. Co to za brzydoctwo, jakiś slime beetle. Chodź tu, gin. Ła. Gin, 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 dobra, giniesz. Tu są koboldy jakieś. Cześć. Gin. Gin, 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 dobra. To jest pszenica, no spoko. Tutaj było coś jeszcze? Kurczę, ale te labirynty masakryczne są. Dobra, to jest zablokowane, czyli tu więcej nic nie ma. Okej. Okay. To sobie to wyłączymy. Czy wyłączymy? Weźmiemy ten, żeby nie wracać się dwa razy. O, kobold się ma. Gin. Lecimy dalej. Co to za kurczę jakieś żadajstwa. <clears throat> Kowadło bierzemy. Więcej nie ma? Dobra, idziemy dalej. Ja nie wiem, trochę mało pochodni mam. Czekajcie, zjemy sobie coś, bo trochę głodu mamy. Czekaj, świetlimy tu, cyk. Idziemy teraz tu, ale tu byliśmy. Dobrze, w tą stronę miałem iść. Tutaj idziemy. Coś na lewo było i tu idźmy. Jest coś tu? Halo, halo, ktoś tu jest? Halo, halo. O, o! Creeper! Oła. Dobrze, że nas nie zabił. Zejście w dół. Idziemy w dół, dobra. Mam nadzieję, że go znajdziemy. Okidoki. Ale się trochę boję. Boldy, dobra, leży. Ile tych koboldów tu? Jak oni biegają szybko. Gin. Dobra, leżysz. Ła. Gnij do gnij. Znowu do góry nas, a tu nic nie ma więcej, dobra. Czyli w sumie teraz idziemy gdzie? Tu. Tu też jest taka zwykła komnata. To stąd przyszliśmy, to idziemy tu. Czy tu jest wejście do góry, to nie. Wejście do góry. Dziwne. <gasps> O Jezu, ale się wystraszyłem. Ile tych mówów tam. Gin. O Jezu, ile tych szkieletów się ma. Szkielet. Gin. Dobra, leży. Kobold się ma. Chodź tu. Okej, leżysz. Nice. Tu nic nie ma. Ale się boję. Masakra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze gdzie są moje połowie? Tu są. Dobra. O!
Zejście... O Jezu, o nie, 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 za dużo was. No, wychodź. Pyk. Pyk. Wychodź. Dawaj, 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 chodź tu. Ale dostał! Widzieliście to? Ale dostał łukieta. Pyk. Drugi raz. Świećmy tu. A, tu nic nie ma więcej, dobra. Ale... A nie, jest tam korytarz, dobra, tego zrobimy. Ten łuk jest mega. Którego sobie niedawno zrobiliśmy. Dobra, lecimy po fantoma. Kurczę. Znowu kobo... Jezu, ile was tu jest. Giń. Giń. Ginąć. Ten łuk jest piękny. No to jest nawet lepszy niż ten kurczę miecz. Ale tu nic więcej nie ma. Dobra, wracamy. Jak ja tu coś odnajdę, to to będzie masakra. Niby tam też patrzę na minimapę. No akurat ciężko. Dobra, tu jest... Tu jest kolejne przejście, tu idźmy tu. O Jezu, Jezu. O, mama, mama. Dobra. Widzimy się, gdy coś znajdę. Zobaczcie, co znalazłem. Nie wiem, czy to jakaś pułapka, kurczę. Czy mi to czasem nie zniknie, jak ja to... Czekajcie, spróbuję to roz... Yy... rozwalić. Nic się nie dzieje. Ale zarąbiście. Jest taka nagroda dla nas, czy co? Jeszcze diaks. Diaksy to ja lubię. Tylko że jak ten phantom się wścieknie i... <laughs> Na nas tu skoczy. Dobra, diaksy zebrałem. To jest szmaragd. Złoto. Nie wiem, czy coś tam... Wyrzucimy coś niepotrzebnego, to jest niepotrzebne nam. To... Armor shard to zostawię, może się przydać. Dobra, najważniejsze wziąłem. Ale zrobiście coś takiego znaleźć. Nieźle, dobra. Patrzcie, znalazłem ogra, kurde. Wszystko nam rozwala. Dobra, leży. Jest węgiel? Wiecie, węgiel. Takie już mega rzeczy były, mega dropy, czekajcie chwilę. Zbierzmy to.
Puszczmy może plecak. Wrzućmy co tu możemy, czyli takie lepsze, że... Ale łuk. Wrzucimy diaksy, to, to, to potrzebujemy, żeby zrobić pochodnie. Jaje to zostawimy. To, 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 to. Też możemy. Okej. Jeszcze to możemy schować. Pochodnie sobie zrobimy od razu. Tu jesteśmy od dołu. Dobra, powoli już jesteśmy gdzieś, coś znaleźliśmy. Zobaczymy, co dalej będzie. Ale akcja, która przed chwilą była, trochę strasznie du- Ła! Dużo mobów było, kurczę. Może, że creepery to... Nie! Dobra. Strasznie dużo tu mobów jest. Oho, kolejni, zarobiliście. Dobra, postrzelamy z nich z łuku trochę. Dobra, leżą. Masakra, to jest strasznie taki duży cave, że to szok, nie? Dobra. Siema. Twardy, o, padł. Jesteśmy coraz bliżej, mi się tak wydaje, przynajmniej. Ale strasznie duże to te labirynty są, już mi znowu się pochodnie kończy. <gasps> A! Co to jest? Właśnie tych, kurde, wcześniej spotkałem. A to jakieś chłopy w zbroi. Lol. Okej. Okej, dobra. Tu coś jeszcze jest. Gobliny śmieszne, dobra. Ginąć. Dobra, leżą. Spawner jakiś? Chyba mamy fantoma. Czyżby? Coś znalazłem, ale nie wiem, czy to jest to. Jest tam, jest. To jest ten? Nie. O Jezu. To chyba trzeba zabić i on się pojawi tamten chyba. Wow. On czy on rzuca w ogóle? Siekierami? Trzeba uważać. Strzelajmy ich z łuku. Jaki on duży. Dobra, coś zabiliśmy. Zabiliśmy chyba go. Dobra, nice. O! Dobra, coś znaleźliśmy. <gasps> Jakie itemy!
Ja, ale bronie. Co to jest? Bierzemy wszystko. To też potrzebujemy. Głowa, dobra. Sobie to wrzucić to, to wrzucimy, po co mi to? O Jezu. Dobra, udało się nam znaleźć i zabić go. Dobrze. Ale hełm fajnie wygląda. Fajne. Ale bo ten mój ten jest lepszy według mnie. Dobra. Ale miecz, kurczę, wygląda. Plecaczek mamy na plecach, lol. Hmm. Może się podejść przyda. Extra damage to armored target. O, spoko. Hmm, dobra, nice. Ej, czyli udało się nam, dobra. Widzimy się na powierzchni. Udało mi się właśnie teraz wejść na powierzchnię. Sobie ogarnę trochę w plecaku, pochodnie dorobiłem. Tu schowałem te wszystkie rzeczy. Chcę zobaczyć. Tu też coś jeszcze jest. Coś, takie rzeczy są z wyprawy po Fantoma. Teraz będziemy się przemierzać, iść, już wam pokazuję. Tu do tego bossa na wprost. Wygląda trochę jak minionek. Czyli tam do, do, do góry tej wieży. Będziemy się tam przymierzać właśnie wejść. Myślę, że to jest to. Trzeba było Fantoma zabić, żeby tu wejść. Dobra, wejdźmy do góry. E, nie mam budulca, dobra, weźmy tego budulca. Ja go trochę nakopię i zaraz się widzimy. Nakopałem trochę właśnie już budulca, także zmierzamy ku tamtej wieży dużej. Zamieńmy sobie to. Nie ma za co. Dobra. Lećmy tam. Zobaczymy. Ciemno się już robi, kurczę. Nawet go najgorsze jest to, że świetli się, ale to zrobimy sobie, że w którą stronę mamy przejść z powrotem. Jeszcze trochę. O, już widać te. Widać całą bazę tego. Jestem ciekawy, czy będziemy mogli wejść, czy jeszcze coś trzeba będzie zrobić. Mnie to bardzo ciekawi. Zobaczymy, czy będziemy ten. Bo wiem, że tutaj jak się wejdzie, to się ma ślepotę.
Nie mamy ślepoty. Ja chyba to sprawdzałem, czy mam ślepotę, czy nie. Ale widać, że nie mam, bo phantom jest zabity. Tylko to jest pytanie, czy to jest ten boss trzeba będzie zabijać, czy inny? Czy to dalej ma ochronę, czy trzeba... O! Ja we mnie szczilo! Ja nie chcę! Trafię tam go? A ja nie mam strzał? Ja chyba do plecaka wciep. Dobra, czekajcie. Dobra, mam. Dobra, mamy, mamy. Nie my i... Jak on mnie tam dostrzegł w ogóle? Ledwo poszło, już mnie strzelo. Zniknął. Muszę bliżej. Dobra, nie ma go, idziemy. Alby mnie teraz zrzucił. Jestem ciekawy, czy możemy to rozwalić. Czym to się kopie? O, możemy, dobra, nice. O nie. Już się zaczyna. Pajo jajo. O nie, dobra. Wyjdźmy. A! Dobra, niech wychodzą, my będziemy w nich strzelać tam. Jak pospadali, <laughs> haha, głupki. Ale was zabiłem. Dobra, leżysz, tu jeszcze dwóch. Mam nadzieję, że oni zatruwać nie mogą. Ale oni skaczą szybko. Pochodnie, pochodnie daj. To mogę sobie otworzyć? Mogę, dobra. Fajno. Czyli tutaj muszę iść do góry, okej. Dobra. Tutaj pójdziemy wyżej. Albo znika. Ja bym musiał się tam dostać jakoś. Czy co zrobimy, to może po mojemu po prostu. O, to jest mój sposób na przechodzenie takich rzeczy. Idziemy do góry, świetlmy tu.
No znowu gdzieś tu ściany prowadzi, ja tego nie rozumiem. Zrobimy sobie coś takiego, oświetlimy tu. Tu sobie wskoczymy. Idziemy, idziemy dalej. Dobra, tu też oświetlimy. Jeszcze trochę. A jak mam tu potem wejść? To pobagowane. Dobra, idziemy tu. Chyba że ja coś po prostu źle robię. Być może. Mnie coś zrzuciło? Co to było? Dziwne. Dobra, zbudujmy się tak. Widzicie to to? Ściąga mnie na dół. Dobra, jeszcze raz. Dobra, szybko. Tu przejdziemy tędy. Dziwne to strasznie. Dobra, przejdziemy tu, tu. Jeszcze raz idziemy. Zrzuca nas tam. Czekajcie, może zrobię coś takiego. E. Nie, to mi przeszkodzę, przeszkodzę tam. Dobra. Widzimy się, jak ja to ogarnę. Dobra, udało mi się tu już gdzieś wejść. Co tutaj jest? Coś tu? Nie ma nic, dobra. Trochę się z tym namęczyłem. Okej. Tutaj tu mamy. Dozowniki jakieś. Biblioteczki. Weźmy sobie. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Bosik. Okej.
Kolejny, czekaj, świetlimy sobie tu. Kolejny ten zbierzmy sobie. Tam dwa staki zbierzamy i że starczy, dobra, więcej nie zbieramy. Okej. Jakieś przejścia się zaczynają. Mhm. Jakaś dźwignia musi być, czy coś? <gasps> O, prawie go zabił. Prawie go zabił, także spoko. No, leży. <laughs> Ten wybuchło tak, że rozwaliło ten mechanizm. Nie, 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 nie. Okej. Przejdźmy sobie tutaj. Wejdźmy wyżej. Cyk, cyk. Hmm. Mamy na samą górę się no, wskoczyć, to nieźle. Mam czymś podbudować. Dobra, jeszcze dirta mam trochę. Wejdźmy tutaj. Dobra, wchodzimy tu. Powoli do przodu. Tylko tak, żeby nie spaść. Powoli się kurczę boję. Świetlimy się tu. Dobra. Jest już jakiś większy i lepszy poziom. Tu jakaś skrzynia. To jest fajne. Co to jest? Tower Key? Będzie nam potrzebne pewnie do otwarcia czegoś. Wolne podanie. To jest... To weźmiemy też. Rok też się przyda. Dobra, świetlimy tu. A co tu dalej? Co tutaj jakoś trzeba wyjść? Dobra, wyjdźmy po prostu tędy. Giń tam. Dobrze, leżysz. Czyli musimy iść teraz tutaj. Hmm. Dobra, ryzykujemy. No właśnie. Leżeć tam.
Dobra, leży. Aż mnie coś się renderowało, aż mnie zlagowało. Ups. O, taka akcja. O! Dobra, leży, nice. Teraz będę miał jak się tam do... kopać zaraz, kurczę. No. Mam jeszcze jeden gast, ale mam nadzieję, że... No chyba nie. Dobra. Udało się. Mm, tu mam jeszcze jakieś bloki, to pójdziemy od razu tu wyżej. Woda, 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 woda. Ha! Przeżyłem to! Uh! Udało się, nice, dobra. W ostatnim momencie, kurde, widzieliście to? O Jezu, dobra. Myślę, że na tym odcinek zakończymy. Udało się mi przeżyć. Także jeżeli dotrwaliście do tego momentu i widzieliście to, że przeżyłem, także lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!